Na briefingu prasowym na Zazamczu. Jesteśmy w okolicy miejsca, gdzie będzie budowany tunel pod torami. Jest z nami pan Krzysztof Kukucki, zastępca prezydenta Włocławka.
Dzień dobry, witam Państwa.
Jest z nami także pan Tomasz Celmer, dyrektor Wydziału Inwestycji Urzędu Miasta we Włocławku i przedstawiciel wykonawcy pan Łukasz Kosiński.
Dzień dobry.
Przekazuję głos panu prezydentowi.
Dzień dobry, witam jeszcze raz Państwa bardzo serdecznie. Tak jak zapowiadaliśmy, wczesną wiosną zaczynają się twarde prace związane z realizacją umowy, którą podpisaliśmy w listopadzie ubiegłego roku z wykonawcą, z firmą Want z Tczewa na realizację inwestycji długo oczekiwanej przez mieszkańców Włocławka, szczególnie przez mieszkańców osiedla Zazamcze, czyli przejścia pod torami, przejścia pieszo-rowerowego pod torami właśnie na tym osiedlu. To się dzieje. Za chwilę zaczną się takie twarde prace związane z realizacją i w związku z tym postanowiliśmy Państwa poprosić o przekazanie kilku informacji za Państwa pośrednictwem do mieszkańców Włocławka, szczególnie do mieszkańców okolicznych bloków, dlatego że czekają ich ciężkie czasy, to znaczy trudne czasy. O szczegółach może poproszę pana Łukasza, żeby opowiedział.
No tak jak pan prezydent tutaj powiedział na początku, no, te ciężkie czasy, no niestety one muszą być, dlatego że no, technologia wykonywania robót wymaga od nas, żeby zabezpieczenie tych prac było takie, a nie inne. Będziemy to robić metodą połówkową, czyli jeden tor będzie zamknięty, drugi będzie czynny. Ale żebyśmy mogli to zrobić, no to musimy ten wykop zabezpieczyć i właśnie to zabezpieczenie tego wykopu spowoduje, że te czasy będą ciężkie, ponieważ będą roboty wykonywane na początku w nocy, co wynika z zamknięć kolejowych, które dostaliśmy od PKP. No i będą one polegały na pogrążeniu ścianek szczelnych i dlatego właśnie będzie głośno. Te roboty będą wykonywane w krótkim odstępie czasu w nocy między godziną 12 a 4 rano. No i tylko inaczej się tego po prostu nie da zrobić.
Jak długo potrwają takie utrudnienia?
I kiedy nadejdą te trudne czasy?
Tak.
Nie mamy jeszcze ustalonych wszystkich zamknięć kolejowych, tak ostatecznie, natomiast plan jest taki, że te zamknięcia będą od 15 marca przez tydzień czasu. Natomiast no, ostateczną decyzję jeszcze poznamy, jeszcze czekamy na potwierdzenie od PKP. Natomiast takie najgrubsze prace zaczną się na początku kwietnia.
A zakończenie całkowite przedsięwzięcia?
To jeszcze za wcześnie o tym, żeby mówić. Zgodnie z umową jest to rok 2022, oczywiście ze strony wykonawcy i z naszej też dołożymy wszelkich starań, żeby ten czas maksymalnie skrócić, o ile to jest możliwe. Pamiętajmy jednak, że tutaj istotnym partnerem w realizacji tego przedsięwzięcia są jednak polskie koleje. Jest to jednak obiekt inżynieryjny, który budujemy pod ruchem, tak? Bo na czynnej linii kolejowej. W związku z tym no, musimy też zadbać o to, żeby te utrudnienia dla ruchu kolejowego były jak najmniejsze i stąd no, ten termin realizacji w dużej mierze będzie wynikał właśnie z tych uzgodnień, z możliwości podjęcia prac przez firmę wykonawczą. Tak jak tutaj pan Łukasz mówił, od 15, prawdopodobnie od 15 marca w nocy do 4 rano, od 12 do 4 rano, no, będzie tutaj głośno i niestety mieszkańcy muszą się przygotować na to. O to właśnie prosimy Państwa, żeby mieszkańcy nie byli zaskoczeni, tylko prosimy mieszkańców o wyrozumiałość. Już w tym momencie przepraszamy za te kłopoty. Są to chwilowe, no może chwilowe, bardzo, bardzo dokuczliwe na pewno kłopoty, ale efekt mam nadzieję, że będzie bardzo dobry i uraduje mieszkańców również okolicznych bloków. Pamiętajmy, że tutaj celem nadrzędnym jest poprawa bezpieczeństwa. Ten teren będzie wygrodzony, właściwie przejście przez tory będzie możliwe tylko i wyłącznie tutaj tym przejściem pod torami pieszo-rowerowym, więc liczymy na to, że to bezpieczeństwo zdecydowanie wzrośnie. I w związku z tym też gorąca prośba za waszym pośrednictwem do osób, które opiekują się krzyżem po drugiej stronie tego torowiska. Widzimy, wiemy, że jest to krzyż zadbany, na pewno to rodzina osoby, która pewnie tutaj zginęła w tych okolicach, się tym krzyżem opiekuje i prosimy o kontakt czy z Urzędem Miasta, czy z Wydziałem Inwestycji. Pewnie tak będzie najlepiej, bo no, my musimy, tak wynika z projektu, ten krzyż przenieść. Chcielibyśmy w porozumieniu z rodziną ustalić, gdzie ewentualnie ten krzyż przenieść, no to z szacunku dla całej tej rodziny.
Czy mają Państwo jakieś pytania? To w takim razie dziękuję.
A czy panowie mogą nam przypomnieć, jaki jest koszt tej inwestycji, co wchodzi w skład tej inwestycji, bo przecież też będzie budowane ogrodzenie wzdłuż toru.
O właśnie, przedsięwzięcie.
Jeśli dobrze pamiętam, koszt wynosi około 11 milionów złotych. Cała inwestycja, oprócz faktycznie budowy przejścia pieszo-rowerowego wraz z podjazdami dla niepełnosprawnych, dla rowerów oraz schodami z jednej i z drugiej strony. Tak jak pani redaktor słusznie zauważyła, obejmuje również wygrodzenie torowiska od ściany lasu do ulicy Hutniczej, a oprócz tego rozbiórkę kładki, to znaczy tak, demontaż kładki, która dzisiaj służy do pokonywania torów, bezpiecznego pokonywania torów. Więc no, to jest zakres, który jest też, jak gdyby kwota jest zgodna z tym, co przewidzieliśmy od początku. Tutaj nie było potrzeby jakby powiększania tej kwoty.
A jak będzie wyglądał ruch pociągów w czasie prowadzenia tutaj prac? Będą jakieś utrudnienia?
W czasie pogrążania ścianek szczelnych w pasie rozdziału między torami ten ruch będzie wstrzymany w nocy, tak jak mówiłem, między godziną północy a czwartą rano. Natomiast od początku kwietnia, bodajże od planowany jest taki mniej więcej od 10 kwietnia, ruch będzie wstrzymany na jednej z linii kolejowych, natomiast no my staramy się i zrobimy wszystko, żeby ten ruch był cały czas ciągły, żeby tych utrudnień było jak najmniej. Także tutaj nie ma żadnego zagrożenia na dzień dzisiejszy, żeby ruch był wstrzymany. Ta linia kolejowa będzie czynna, tylko będzie po prostu zorganizowany objazd tutaj między, zdaje się, między dworcem głównym Włocławek a Brzeziem, gdzie po prostu pociągi będą jeździły jednym torem tylko.
Dziękujemy serdecznie. Nie ma więcej pytań. Dziękuję za przybycie.
Dziękujemy bardzo.
A może jakieś zdjęcie?
Chociaż
Troszkę te